Cześć, dzisiaj nadszedł w końcu, w końcu ten dzień, e, kiedy moje gadanie e, ciałem się stało i w końcu od gadania o mm, zrobieniu porządku w szafie przeszłam do robienia porządku w szafie. Pamiętacie ten widok sprzed, e, sprzed paru miesięcy? Ha! <laughs> Nie spodziewajcie się mnie tutaj. Więc tak wyglądał mój pokój jeszcze do niedawna. W tej chwili odgruzowałam jedynie część podłogową, dlatego żeby dało się po niej przejść, ponieważ do metamorfozy mojego miejsca zaprosiłam wybitną specjalistkę od metamorfoz, która ruszyła ze swoim kanałem i postanowiłyśmy zrobić taki, taki myczek tutaj i Jola, o której mowa i którą zaraz tutaj zobaczycie, zaprosiła mnie do siebie do programu i postanowiła e, zrobić metamorfozę w mojej szafie. Zatem Jola, zapraszam Cię! Zapraszam, zapraszam.
Wielkie pukanie, wielkie pukanie. Uhu, ja się...
Słuchaj, ciesz się, że możesz tutaj wejść.
Właśnie bardzo Ci dziękuję za to, że posprzątałaś taką alejkę tutaj między torbami Ikea.
Tak.
Zresztą torby torba Ikea to moja, że tak powiem, przyjaciółka najlepsza.
Możesz krok odstawny dostawny.
Okazało się, że się ubrałyśmy w podobnych kolorach.
Tak, to...
Ja wrzos, tu róż, co oznacza symboliczna miłość do ubrań. Oglądałam to, jak leżała w tych wspaniałych ubraniach i mówiłam sobie, bardzo...
Byłaś przerażona, nie?
Nie. O nie. Ja po prostu wiedziałam, że po lockdownie, kiedy styliści nie mieli wstępu do sklepów, bo ja normalnie, tak jak tutaj do Ciebie przychodzę, to się czuję w Zarze albo na przykład w jakichś supermarketach odzieżowych. Nie kupowałam w lumpeksie, w second handach albo w showroomach.
W lumpeksie. Mhm.
Bo jak właśnie dużo często, często osoby się mnie pytają, jak wyglądają showroomy, to moi drodzy, tak wyglądają showroomy. Jest duża, większa przestrzeń, może większy merchandising, czyli wysta- wy, wytłumaczmy, lepiej poukładane są te ubrania.
Bo są trochę większe. Tak.
Dużo lepiej.
Tak, to na pewno.
Ale ja Ci zrobię merchandising, a na razie poprzytulam. Poprzytulam, poprzytulam, pooglądam.
Tak. Poprzytulaj, poprzeglądaj sobie na spokojnie, a ja, ja właśnie już mówię
Ty mi opowiadaj po prostu, co tu się wydarzyło, bo tu jest taki troszeczkę mess. Tu jest jakaś miłość odręczna.
tego. To jest moja ostatnia praca.
Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Jest i Maryja. Wszystkie symbole miłości, moja droga.
Tak, to jest, to jest totalnie dla mnie symbolicznie tutaj jako taka siła kobiecość, miłość.
Wszystkie.
Ja, to, ja tego inaczej w ogóle nie, nie rozpatruję w innych tych. I ona zresztą zdeptuje te węże. Nie, śmieję się, nikogo nie depczę.
Ale wydaje mi się, że węże to w ogóle twój symbol, tak?
Węże to jest mój symbol, tak.
Z tego, co zauważyłam, że węże i w biżuterii, i w nadrukach widzę, że
Tak. A to jest kosmiczna po prostu. To jest kosmiczna miłość.
Kiedy przeprowadziliśmy się tutaj do tego mieszkania, to ja bardzo chciałam, e, znaczy w ogóle jakby powodem przeprowadzki między innymi było to, że ja mam <laughs> bardzo dużo rzeczy i wymyśliłam sobie, że kiedy przeprowadzimy się na nowe mieszkanie, to jeden z pokoi będzie moją garderobą. Tak też się stało. I przez ponad rok w tej garderobie był nienaganny porządek, wiele imprez w tej garderobie się odbywało. Był to taki pokój, w którym się często siedziało i robiło rzeczy.
Chciałam powiedzieć, że tu się można zahaczyć nie tylko o osoby, ale też o wieszaki.
Można.
To genialne jest, genialne. No tak, no tak, wspaniałe to jest.
I, e, i robiliśmy tutaj mnóstwo imprez, imprez gdzieś takich przebieranych, tematycznych. E, no i dwa tysiące dwudziesty był jakby takim rokiem, który był bardzo trudny dla wszystkich, myślę. E, na początku był to rok, który, <laughs> który pozwolił...
To sama bym jej ukradła z tej szafy. Ale to nie o kradzieżach jest ten.
Nie.
Nie, nie, nie.
<laughs>
My tutaj sortujemy, sortujemy.
Na początku był to rok, który, który tak z jednej strony pozwolił mi się zatrzymać i zastanowić nad bardzo wieloma rzeczami. A później był to taki rok, w którym dużo rzeczy zaczęło się sypać i myślę, że tak jak zaczęło się sypać mi gdzieś wewnętrznie i gdzieś tak osobiście bardzo mocno, tak ten pokój zaczął się sypać. I miałam wrażenie, że im bardziej w mojej głowie jest mes, tym większy bałagan właśnie robi się w tej przestrzeni i tym bardziej ona robi się nieuporządkowana i taka chaotyczna. I serio, kiedy poszłam na terapię i gadałam z moją terapeutką, to powiedziała mi, że tam, całe moje mieszkanie jest zwykle posprzątane i bardzo dbam o to, żeby ten porządek w tym mieszkaniu był.
Jesteś pedantką.
Pedantką nie, ale lubię, kiedy jest mhm. czysto. A ten pokój był zaprzeczeniem tego wszystkiego, co ja lubię. I miałam wrażenie, że to jest taki mój mały sekret. Powiedziałam sobie w pewnym momencie, że to jest koniec, ja muszę coś z tym zrobić. No i wtedy odezwałaś się ty. I Jola zaproponowała mi tak.
Kochani, tu jest nawet po prostu glamour.
Tak.
Taki z lat osiemdziesiątych glamour.
Lubię tak.
To jest czas dla mnie, moi drodzy. To jest czas dla mnie, bo wtedy ja pokażę tutaj Miszonkowi, jak...
Ale bo to jest nowy, bo to jest nowy item zupełnie.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy, ale właśnie ile osób w szafach ma takie ubrania pod tytułem kocham, kiedyś założę, wystylizuję, ale metki wiszą.
Nie, bo to jest zupełnie nowe, jeszcze nie było pogody nawet na to, żebym się w to ubrała.
Nie było. Zgadzam się.
No więc tak, tutaj w, w tych torbach, powiedz, co tutaj jest w tych torbach.
Moi drodzy, ja zrobiłam taką e, minimalną, nie, że się wkradłam im do mieszkania bez ich obecności, dostałam klucz. Więc e, to była taka pierwsza moja selekcja, za zgodą oto tutaj tej osoby. E, dostałam klucz, żeby wejść i zrobić taką pierwszą selekcję tego, co nigdy, ale to nigdy nie pozwolę jej wyrzucić z szafy. E, ale dzięki temu, że zrobiłam tą selekcję, powstaną też stylizacje, czyli to, co ja zaproponuję Miszonowi, jak może sobie rzeczy, które zna, które już wykorzystywała do swoich programów, projekt, projektów, do przebieranek właśnie tych z przyjaciółmi, a przede wszystkim to, co pokazałam wcześniej, czyli Pasja tej oto tutaj um, nieszczęsnej posiadaczki tej garderoby, bo tak mogę na razie jeszcze powiedzieć. Pasja, czyli rękodzieło, naszywanie i miłość do ubrań. Więc tego nie wyrzucamy. Ja z tym oczywiście sobie wyjadę do naszego projektu, gdzie będę Tobie stylizować, pokazywać, jak można to połączyć na nowo.
Mhm. Tak, i możecie to zobaczyć e, już dzisiaj. Możecie to zobaczyć już dzisiaj na kanale Joli, więc wszystko znajdziecie w opisie. Koniecznie sprawdźcie opis. E,
Tam będą się działy czary, ta osoba zostanie porwana do specjalnego miejsca, gdzie wszystkie te ubrania sobie zobaczycie, rozłożone, tak jak na to zasłużyły. Ja tam będę steamerować, przygotowywać, wieszać na wieszakach, tak jak stylista robi przed sesją. I tam powstaną nowe stylizacje z rzeczy, z rzeczy, które mishon już zna. O drugiej części jeszcze powstanie taka super część, której Ty nie znasz, nie wiesz, co ja Ci tam przyniosę, zaproponuję, czyli jakby moją wersję Ciebie. Ale co się wydarzy? To wyjeżdża na sesję zdjęciową, a ja potem, po tej sesji, po naszym e, projekcie, wjeżdżam na, e, do domu, na, do szafy i przede wszystkim wyznaczamy sobie, moi drodzy, małe kroczki, bo tylko małymi kroczkami dojdziemy do wielkiego sukcesu.
tak, i dzieje się, dzieją się czary.
Tak, tak uważam. Dlatego, że kobiety mają taką tendencję, że się zakochują w ubraniach, mają do nich sentyment, mają, nazywają swoje ubrania, mają na przykład pamiątkę, że to była randka, a to była moja ukochane wakacje, więc te sentymentalne ubrania też sobie przegadamy, bo to jest bardzo ważne, że zanim się pożegnasz z ubraniami, opowiesz jego historię i ja to kocham.
Mhm. Mhm.
A później sobie będziemy takie kwadraty wyznaczać kredą mentalną i będziemy je wynosić do salonu, tam y, oglądać i decydować tak lub nie, tak lub nie.
Mhm. Dobrze.
Ja nie jestem taką stylistką, która wyrzuca ubrania z szafy, chyba że rzeczywiście podejmiemy tą decyzję wspólnie.
Mhm.
Będę Ci patrzeć głęboko w oczy i zobaczę, jak tam jest łza, to wstrzymam się, że nie. Bez, bez, chociaż możemy się popłakać też wspólnie z wspomnieniami.
Dobrze.
Natomiast y, część rzeczy na pewno posortujemy. Na przykład możemy sobie podziękować y, ubraniom z zimy. Możemy posegregować ubrania, które są wiosenno-letnie. Y, dać szansę letnim ubraniom, żebyś sobie przypomniała, gdzie pojedziesz na wakacje i tak dalej, i tak dalej. Posegregujemy tą szafę bardzo emocjonalnie, bo taka jesteś i nie chcę Ci tego zabierać. Natomiast na pewno ją uporządkujemy, to znaczy wieszaki nie będą się zahaczać, yy, odszukamy wszystkie buty, yy, posortujemy te piękne zapachy, które myślę, że się czasami rano zabijasz, żeby się dostać, a są wspaniałe.
Oj, tak. Tak, tak.
Odszukamy wszystkie Twoje wspaniałe torebki. Myślę, że tu jest, że tu jest bardzo dużo biżuterii, którą po prostu sobie też poprzypominasz, no bo zdjęcia przypominają Ci swoje wspaniałe chwile w życiu.
Tu trzeba, tu trzeba zrobić w ogóle też, tak. Tak.
Więc to będzie podróż sentymentalna, ale też racjonalna i fizyczna, moi drodzy, bo takich toreb będzie na pewno bardzo dużo. Będziemy sobie to sortować, dzielić, sprzątać, odkurzać, steamerować No ja jestem gotowa, moja droga. Nie wiem jak ty, nie wiem jak wy.
No to tak, to zabieramy się, zabieramy się do pracy.
Wynosimy pierwsze torby Ikea
Wynosimy pierwsze torby z tymi wybranymi e, pierwszymi rzeczami, tak.
i uciekamy na sesję. Uciekamy na sesję. Moja droga, nie musisz się bać o tą szafę. Ja wiem, że jesteś przygotowana tutaj, żeby bronić, ale nie musisz bronić.
<laughs> Tak.
Yy, więc tak, to są rzeczy, które ja jako stylista yy, odłożyłam od razu yy, swoim okiem, teleskopem wyczaiłam, bo przecież wyczajam. No i moi drodzy, pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy jako znawcy tej szafy od niedawna, to po pierwsze, odkryłam, że nasza wspaniała bohaterka kocha te same sukienki, tylko w różnych kolorach.
Mam jeszcze w trzecim kolorze niebieskim.
Tej trzeciej sukienki już nie zabrałam, natomiast dlaczego wybrałam te dwie sukienki? Ponieważ ja też je kocham, uwielbiam retro koronki, naprawdę, i wiem, że do Ciebie pasują. To oczywiście to będzie ta niespodzianka, którą Ci przygotowałam na koniec naszej metamorfozy, ale mam na nie plan. Co dziwne, a może nie dziwne, to mamy bardzo podobne bluzy vintage Nike'a, które po prostu bardzo pięknie układają się w taką flagę amerykańską.
No trochę tak, no.
Trochę amerykańska flaga.
Ale wy, wychodzi, jakim jestem świrem kupującym te same rzeczy, tylko w różnych kolorach.
Co, po, co tylko po, po, pokazuje nam, że właśnie my dziewczyny często kupujemy sobie sto pięćdziesiątą czarną t-shirtkę albo sto pięćdziesiątą bluzę i mówimy, takiej nie mam w szafie, takiej nie mam w szafie, po czym upychamy tą wcześniejszą w głąb szafy i okazuje się, że jak robimy porządki, to znajdujemy takie wspaniałe duety. Druga rzecz, którą odkryłam, to na pewno to, że kochasz skóry, ramoneski. Zresztą tutaj, no to nie jest ramoneska, to są spodnie, ale ewidentnie ten motocyklowy, rockowy styl
Nie, no gacie skórzane. W ogóle lubię to połączenie takiego trochę boho, czy koronek, czy czegoś takiego bardzo zwiewnego, no z czymś ciężkim.
kobiecego, prawda?
Czy z ciężkimi butami, czy z ciężką kurtką, że tak.
Kobiet... Takie przełamanie.
Tak, albo z adidasami. Ja na przykład uwielbiam to nosić z tenisówkami. Yy...
I ja będę miała dla Ciebie super niespodziankę, bo na naszej po prostu sesji zobaczysz, co ja mam jeszcze w głowie, jakie jest rozwinięcie tego, co Ty kochasz w tej sukience, a co ja Ci zaproponuję jako stylista.
Kocham je nosić.
Natomiast po pierwsze chciałabym tylko powiedzieć, że to jest majstersztyk. Ja jestem po prostu stylistą, który z reguły takie rzeczy oddaje krawcowym albo projektantom.
To jest kupione w ten sposób. To jest Zara po prostu taka.
Niemniej jednak, tutaj chyba odkryłyśmy tą już kurtkę, pokazywałam.
To jest moja robota. To też jest moja robota.
Wydaje mi się, że już jest to znak rozpoznawczy twój, ta trans, taka jakby, o właśnie to, to też odłożyłam.
Tak, to jest jeszcze...
Ta bluza jest świetna, bo nie wiem, yy,
To jest merch z S B M, z Mafii, yy, który po prostu z innej bluzy wycięłam motyw i doszyłam.
ważne jest to, że Ty też ją widzisz transparentnie, że to nie jest tak, że po prostu nakleiłaś sobie, poszłaś sobie do, na polną, gdzie wszyscy wiemy, że naklejamy Wymyślamy. Ty po prostu wycięłaś bluzę i włożyłaś kawałek czegoś innej faktury w swoją bluzę, czyli jakby to, to są właśnie te ubrania personalizowane, które są teraz bardzo modne.
Mhm.
To jest tak naprawdę ubranie, którego nigdy jej nie pozwolę wyrzucić, bo ja zawsze kocham to, że dresowe rzeczy, dresowe elementy są obszywane cekinowe. To jest taki mój glamour, który ja kocham. Nie mogłoby zabraknąć takich elementów, które są teraz must have w każdej szafie. Futra, wszystko sztuczne, ale y, wszystkie takie puf-puf ubrania są super ultra kobiece i na pewno nie wolno ich wyrzucić. Dla mnie alternatywą na dresy i na piżamy w domu są takie właśnie szlafroki bardzo kobiece, które zakładasz na t-shirt, wstajesz rano, podajesz kawę, ciastko, jajko, jajkiem swojego męża też można wtedy, ale w takim, y, w takim szlafroku wszyscy ci wybaczą. Tutaj też jest taka sukienka, którą mishon po prostu mi pokazała, że kupiła. Jest to oryginalna vintage sukienka, z którą jeszcze sobie nie poradziłam. Ja nawet nie mam na nią pomysłu, a tym bardziej Oleńka. To jest kolejna rzecz, którą na przykład dużo kobiet unika, czyli kombinezon ze względu na praktyczność, ale ja widzę, że ty po prostu uwielbiasz.
Ja lubię. I mam jeszcze skórzane kombinezony, które kocham.
Po pierwsze sobie z tym świetnie radzisz, doskonale wyglądasz, więc dziewczyny, nie bójcie się tego, jak będziecie na przykład w miejscach publicznych to zdejmować. Zawsze można pod spodem założyć.
Ja mam t-shirt zwykle jakiś...
Właśnie, jak to, jak to rozwiązujesz?
Znaczy teraz w tej chwili nie mam nic, ale... Znaczy mam bieliznę.
Ma, na pewno coś ma, <laughs> na pewno coś.
E... Ale najczęściej mam po prostu t-shirt taki jakiś na ramionczkach, coś bardzo lekkiego e, i wtedy sobie zsuwam. Zresztą to można sobie zsunąć i zawiązać i mieć takie gaciorki.
Co jest też świetną stylizacją. Mhm.
I co, czego strasznie nie lubię, jeżeli chodzi o, o ten, tak, o kombinezony, to to, że na nie wraca moda.
Kombinezony.
I jak ja słyszę, że kombinezony w tym sezonie są modne, a w tym sezonie to już jest faux pas noszenie, to mam ochotę puścić pawia, bo nienawidzę takiego podejścia do ubrań, że one są modne i wtedy się w nich chodzi, a potem są niemodne i się w nich nie chodzi. Bo dla mnie ubranie musi mieć ten vibe, że ja chcę w nim zawsze chodzić.
Ale bo, bo to jest, to jest i właśnie to jest genialne, to połączenie po pierwsze osoby, która chodzi w ubraniach, czyli modelki, po drugie osoby, która stylizuje ubrania, czyli stylisty, po trzecie projektanta, który wymyśla dane ubrania, a jeszcze tego, co jest w trendach, bo moi drodzy, tak naprawdę ubrania już powstały wszystkie.
Zmienić jego styl i w nim chodzić.
Ty opowiedz o tym swetrze, bo ja kocham polskie marki, a ja w ogóle doceniam i kolorystykę, zresztą zobacz bardzo tutaj takie różne odcienie.
Tak.
Odchodzimy od czerni, zobaczcie, w tej, w tej wycię-, wyjętej, wyciętej z tej garderoby twojej szafy jest mało czerni. To jest w ogóle też taka nowość, no nie? Że zobacz, bardzo dużo w modzie się mówi o tym, że styliści kochają czar-, czarny kolor, a ja jestem trochę przeciwieństwem, bo ja chodzę na czarno, ale to dlatego, że ekipy na planach muszą być czarni, żeby byli rozpoznawalni od razu.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że po prostu tutaj i Kenzo, i Gucci, yy, i tak naprawdę yy, i, i Balmain, tak, i Moschino, które rzeczywiście tu jest i ja uwielbiam tą kolekcję dla yy, H M u.
Tak jest. I Balmain, i... Tak.
Ja uwielbiam, uwielbiam, bo to było bardzo, że tak powiem, zrobione z klasą.
Mhm, tak samo te Balmain, no.
Więc są takie perły, których nie wolno wyrzucać, tak jak Ci powiedziałam, moda jest po to, żeby ją szatkować, miksować. Te rzeczy, które w danym momencie już naprawdę wiesz, że są przechodzone, można schować, odłożyć do szafy wyżej, a potem po prostu wyciągasz, no bo przecież wracają rzeczy vintage.
I do nich wrócić, tak.
A druga sprawa, to pokolenie teraz kocha buszować po second handach, uwielbiam. To są rzeczy, których ja Ci nie pozwolę wyrzucić, które ogólnie rzecz biorąc jeszcze powiem, zabieram na plan zdjęciowy, żeby nadać im drugie życie, czwarte życie, piąte życie. No a my się spotykamy pewno kilka razy jeszcze.
Tak, my się jeszcze spotykamy jeszcze pewnie kilka razy. Ja bym chciała jeszcze tylko powiedzieć o tym właśnie, to, to, to o czym, to co zauważyłaś, że w mojej szafie są to takie e, widoczna miłość do konkretnych marek, chociaż tych marek dużo e, samych w sobie tam nie ma.
Tak.
Są jakieś elementy właśnie Kenzo, bo ja tam mam dużo tych bluz, są jakieś właśnie e, te projekty we współpracy z, z, z jakimiś sieciówkami.
Specjalne. Dedykowane.
Ja y, mam coś takiego, że inwestuję w buty i torebki, y, ale mam jakiś taki, taki zgrzyt, kiedy miałabym zapłacić takie ogromne pieniądze za konkretne ubranie.
I tu się pojawiają Twoje buty Isabel Marant.
Y, ale nie, ale to tak, to buty to jest inna sprawa.
Prawda? Możesz o tym opowiedzieć?
Natomiast, bo, bo mówię, ja kupuję te, te buty i torebki, jakby to dla mnie to jest taka inwestycja trochę. To jest coś, co, co jest bardziej ponadczasowe niż ubrania według mnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w to, to jest dla mnie jakiś rodzaj inwestycji. Z ubraniami mam tak, że wolę albo znaleźć coś podobnego, albo coś sobie sama zmiksować, żeby to było podobne do rzeczy, które mnie inspirują, niż kupić tę oryginalną rzecz, bo no nie ukrywajmy, one kosztują majątek.
Mhm. Tak.
Gdybym miała kupować oryginalne ubrania Gucci i zrobić sobie z nich całą szafę, to musiałabym um, ogromne pieniądze na to przeznaczyć.
Majątki. Majątki. Mhm. Być majątkiem. Musiałaby być majątkiem.
Musiałabym być majątkiem.
Ogromnym <laughs> majątkiem.
A nie wiem, czy te ubrania potem kochałabym z taką samą miłością, czy potem też chciałabym tę szafę wyrzucać. Byłoby to dla mnie gdzieś takie, no nie, nie łączy się to u mnie w głowie.
Mhm, mhm. Nie jest to Twoja filozofia w ogóle.
A tak, a tak, tak, kupuję jakieś rzeczy, które są tańsze, mogę je poprzerabiać, mogę coś zrobić gdzieś.
Ale czy nie jest więcej zabawy w tym?
Jest więcej zabawy i kreatywność jakaś, tak.
Jest kreatywność, jest kreatywność, jest zabawa, bo przecież moda jest tak naprawdę jedną wielką zabawą, a dziewczyny są jak małe dziewczynki w piaskownicy.
Tak.
E, dziękuję Ci bardzo, że mnie wpuściłaś do swojej szafy.
To ja Ci bardzo dziękuję, że postanowiłaś się tam, wiesz, odnaleźć i mnie odnaleźć w tej szafie, bo ja mam naprawdę, jakkolwiek to nie brzmi, ja mam ogromną nadzieję, że robiąc tę metamorfozę, ja zrobię sobie metamorfozę w głowie.
Powinnam... To, to może tak być. Może być, tak, bo ja uważam, że szafa jest odzwierciedleniem naszej duszy. I jak się, i jak się troszeczkę tam odkurzy, zwin-, jakby zmieni, nawet przestawi, poprzestawia, otworzy się okna, przestawia się pół, półki, to ja myślę, że Ci się samo ułoży i nawet potem będziesz, wchodząc do tej szafy, widziała, przestawiała, kreowała nową, nową siebie i tego Ci bardzo życzę, a ja sobie życzę, żebym po prostu mogła zasnąć w nocy, bo wiem, że będę rysować, kreować szafki, będę ją namawiać, żeby dokupiła parę szafek.
To w mojej jest burdel. Mhm. Tak, ja koniecznie, koniecznie chcę, tylko chcę, żeby, nie, nie chcę sama tego zrobić, bo boję się, że popełnię błąd.
I to jest super, że możemy właśnie, bo dobrze jest spojrzeć z zewnątrz na coś, co dobrze znamy. Nam się wydaje, że to wszystko już wiemy, jak poukładać i tak dalej, ale jak ktoś przychodzi z zewnątrz, to daje takiego mentalnego klapsa, nie wiem jak to powiedzieć, takiego wiesz, ubraniom nawet, no, że poprzesuwasz, mobilizacja jest tak zwane przesunięcie, więc ja będę odkurzać, przestawiać, wymieniać.
Tak, taki, tak mobilizacja gdzieś ogólna.
Nie wiem, czy wyrzucać, bo tak jak powiedziałam, ja też kocham ubrania, lubię na nie poczekać za kilka sezonów, więc czeka nas niezła zabawa i bardzo ciężka praca, moi drodzy.
Tak, i pamiętajcie o tym, żeby odwiedzić kanał Joli. Ona Was wyczai. <laughs>
Albo wy wyczajcie mnie, bo to też jest fajne.
Tak.
Natomiast ja na pewno wyczaiłam tą szafę i tam na tym projekcie pokażemy Wam, co wyczyniłyśmy z tych ubrań. Nie tylko gadać można o ubraniach, ale można też pięknie ubierać na Mishona i ja chciałam to przeżyć, chciałam to zobaczyć, te wszystkie ubrania, które dotykałam, bo często w stylizacji jest tak, że opowiadasz komuś, że coś jest fajne, ale potem jak to widzisz, to jeszcze bardziej działa na wyobraźnię, więc pobudzimy na pewno Waszą wyobraźnię.
Mhm. Zapraszamy więc raz jeszcze. Po, po dzisiejszym odcinku od razu wbijajcie na kanał Joli.
Naprawdę.
Jak zwykle wszystko znajdziecie w opisie. Sprawdzajcie, wbijcie też na nasze Instagramy, bo one tutaj się przez cały odcinek pojawiały, więc możecie nas tam również śledzić i zostawcie suba e, i tu, i tu, i wszędzie, i w ogóle. I dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa!
Będzie się działo.